Elo widzowie, dzisiaj jesteśmy sobie na Polish Car Driving, na Roblox i więc dobra widzowie, respię sobie już mojego Hatsuwivik i pojedziemy sobie zobaczyć, czy jeszcze jest event świąteczny. Więc jesteśmy w Sławnie. Dobra, możemy się tepnąć do Darłowa, bo będzie bliżej. Respię sobie ciężarówkę. Niestety mam tylko tą ze 100 koła. Nie mam lepszej. No dobra, więc jedziemy. I za chwilę. Więc dobra widzowie, jedziemy już na event i za chwilę powinniśmy tam być. Dobra. A podczas tego, jak tam jedziemy, to widzowie, od dzisiaj pewnie będą się pojawiały odcinki z PCD. Niestety nie ma czatu, więc nie będziemy mogli pogadać sobie z ludźmi. No jak jedziesz, Jezu? Co robisz? No chłopie, jak jedziesz, no i mnie wypchał, no i nie wyjadę, no. O, jednak wyjechałem. No, sorry, sorry. Teraz jedziemy. Jedziemy zobaczyć, czy event dalej działa. Niestety mam tylko 26 prezentów. Wszyscy już mają 0-0. Ja mam 26 prezentów i idziemy zobaczyć, czy jeszcze jest event. A jak jest, to mógłbyś we mnie nie wjeżdżać. Dobra, więc widzowie, jedziemy teraz na event, ale obstawiam, że jest, bo przed chwilą widziałem tutaj te sanie Mikołaja. I tak jak myślałem, jest dalej event, skręcamy sobie na event. Ja eventu nie robiłem za bardzo. Lód się chyba jeszcze nie załamuje. Jednak się załamuje, dobra. I lecimy. Niestety nie nazbierałem na samochodziki, więc pójdźmy sobie to spieniężyć. Będziemy mieli pewnie mało, więc sprawdzamy, ile dostaniemy. I dostaliśmy 9100 zł za tą właśnie, za prezenty moje. Nie da się już chyba dostarczać. Sprawdzimy jeszcze na magazynie powiatowym, czy czegoś tam nie usunęli. Ale już każdy pewnie... Nie no, na pewno usunęli już, ale możemy jeszcze tylko... Możemy sprawdzić, czy nie usunęli jakimś, jakkolwiek jakoś... No wiecie, czy nie usunęli tej paczki za przesyłki za 8 prezentów. No, więc ogólnie widzowie, mi szczerze ten event się podobał. Co to za tory? Jakby fajny był, ja nie grałem niestety na nim za bardzo, bo nie mogłem. Jakby no po prostu inne rzeczy robiłem. Nie ma. To weźmiemy sobie trasę do Malechówka. No więc ja widzowie inne rzeczy robiłem podczas tego.
Ale event fajny, szczerze. Event fajny, pewnie jakbym trochę pograł, to i tak bym nie uzbierał pewnie na samochód, bo według mnie są drogie. No, jakby ludzie, którzy dużo grają, na pewno zdobyli i by zdobyli i tak. Ale ja jakby nie gram aż tak dużo PCD, więc ja bym pewnie nie zdobył. Więc dobra, jedziemy teraz sobie na Malechówko. Dobra. Jakoś mega wolno się rozpędza ten tir. Mamy 40 tysięcy za chwilę będzie. Ej, już w ogóle nie można organizować zlotów, bo czat usunęli, no to. Bo ja się nie weryfikowałem, bo nie chciałem. O, dobra. Fotoradar, ale ja jadę 105. Niby mam prawko. Jeł, jaki lód tutaj. Jaki lód, dosłownie. Dobra. No to już pojedziemy sobie polami. Więc tak. Pojedziemy sobie tutaj. I jedziemy do Malechówka. Fajnie w ogóle ogólnie wygląda. Jezus. Więc dobra, widzowie, jedziemy teraz do Malechówka. Jesteśmy już w Karwicach. I teraz częściej będą się pojawiać filmy z Polish Car Driving. Już niestety nie da się robić prezentów, ale jak będzie następny event, to będzie o wiele więcej filmów. Słyszałem też ostatnio o rondzie tutaj, w Karwicach, o rondzie, zamiast tego skrzyżowania. A my sobie tutaj zjeżdżamy. No, niestety też nie mogłem być za bardzo, bo to nie mogłem. Nie mogłem być po prostu za bardzo na tym evencie. Ale widziałem, jak to wyglądało. Jak będzie następny event, to spróbuję oczywiście być na nim. Czy się złamiemy? Kurczę. Się, dobra. Jedziemy, jedziemy. O co my się zahaczyliśmy? Od kiedy od drzewa się da zahaczyć? Dobra, więc widzowie, teraz wjeżdżamy sobie do Ulenberga. Wjeżdżamy do Ulenberga i zobaczymy, ile dostaniemy pieniędzy za tą paczkę. I dostaliśmy 3300 pieniędzy, więc teraz pójdźmy sobie do Darłowa. Pójdźmy sobie do Darłowa i weźmiemy sobie parę paczek.
Dobra, więc teraz widzowie tepnąłem się do Darłowa. Więc teraz tepnąłem się do Darłowa, bierzemy sobie nasze autko. I zobaczymy, jak weźmiemy parę delivery callsów, więc dobra, połączenia z dostawą mamy. O, i pierwsze zlecenie z Biedronki. Więc lecimy. Darłowa Biedronka. Więc tak, dobra, pyk. I jedziemy sobie na Sławną 119, no dobra. Dobra, lecimy. Kurczę, mogliśmy przejechać sobie na DW, bardziej na DK37. No chłopie, na dziewiątkę. No na szóstkę, dziewiątkę. Jak zwał, tak zwał. Więc jedziemy sobie teraz na Sławno. Ogólnie chcę zarobić teraz 50 tysięcy na plusie, bo już w całym życiu moim zarobiłem prawie milion gotówki. Więc tak, jedziemy, wyjechaliśmy właśnie z Krup. Tutaj chyba jest dosyć mało fotoradarów, jakby praktycznie nie ma fotoradarów, ale mogą być policje. No, więc tak jest. Trochę tutaj lodu jest. To się najwyżej wytnie. <laughs>